Pozdrawiam i witam pierwsze twarze. Dziś mamy dzień zwykły. Pójdziemy sobie na obiad. O 18:00 będzie nabożeństwo troszkę dłuższe, bo pójdziemy do potoków już z Panem Jezusem. Przez te 5 dni będą procesje. Nam się nigdzie nie spieszy. Widząc tak dostojne Panie, mam dla was radosną wiadomość. Przyszło mi gdzieś z 200 kwiatuszków do dosadzenia w doniczkach przy kościółku. Będzie przy was Martusia i byście mi, Panie, pomogły. Po prostu i krakowiak, różni, jakie macie koncepcje, nie żeby w doniczce był jeden rodzaj kwiatków, tylko pomieszane, one będą na balkonie. Na którą z pań mogę liczyć? Ręka do góry, nie wiedział. Jest pani Ternia jedna. Kto mi jeszcze pomoże? Jedna to malutko. No to jak te panie, co nie mogą, to pójdą na modlitwę, a panie różańcowe mogą. Będę bardzo wdzięczny. Może ktoś jeszcze napatoczy, to kogoś uszczelimy. Jak nie, to jutro dorobimy część. Ile panie zrobią dzisiaj? Będę. Wszystko to jest przy kościółku, tam gdzie jubileusz, tam przy śmietniku. Są już doniczki gotowe, ziemia tam jest na miejscu. Wszystko to zrobimy. Przypominam, korzystać ze spowiedzi, zapisywać się do kroniki obecności, moja Martusia ma, żeby nie blokować niedzielę, załatwiać wszystko z legitymacjami dzisiaj, wszystkie rzeczy sklepikowe dzisiaj, żeby po prostu dzieci ulżyć systemowi. Proszę o wielką cierpliwość tych, którzy na pustelnię przybywają. Przypominam, będzie nas dużo. O wyrozumienie. Będzie nam ciasno, bo ja chcę mieć wszystkich tu na modlitwie. Jak chcecie wygodę, no to będzie w sobotę 200 ludzi czy 100, a ja chcę mieć 450. Rozumiecie? Dojdą dziś łóżka polowe, więc nie marudzić, nie stękać. Dajemy z siebie, dzieci, wszystko. Wszędzie są prądy, będzie jedzenie. Ze względu na liczbę ludzi, no muszą być dzieci utrudnienia. Mnie zależy, żeby przy mnie było na modlitwie dużo ludzi. Prześpimy się, wszyscy zjemy, wszystko będzie obsłużone. Przypominam rzeczy nowości na to wydarzenie.
Pierwszy tom Polskich Świętych, co wydajemy w oparciu o opracowania pana Mariuszka na Wykrocie. Książka o odpustach zupełnych, to jest konieczne w waszej formacji, bo na bazie tego idzie nowy koniecznik, żebyśmy nie żyli bezpłciowo i pomagali jeszcze bardziej duszom czyśćcowym. Mamy z racji roku króla medalion wielkości Boga Ojca, można go nabywać. I mamy już firmowy medalik Chrystusa Króla. W tej chwili dysponujemy wszystkimi własnymi dzieci środkami. Więc te cztery rzeczy są nowe. Przypominam ukochanym Państwom, że od soboty już będą tablice po 1000. Dzięki temu mamy już wyciszony system, bo kto chciał po 300, brał sobie. Czas się kończy. Mam tylko niecałe 100, bo cały czas po 600 schodzą. Ja już więcej nie dowiozę, więc będą i nie mruczcie, bo bym nie opanował. Liczę dzieci na około 3000 ludzi. Bo wiem, ile poszło tablic razy 2, więc bardzo proste, ile nas dzieci może być. A wybierają się przecież wiele całych rodzin. Krzyże przymierza przyszły. Jest 140 małych, 18 średnich, 18 dużych, 24 średnich. 140 małych. I drodzy Państwo, przez te dni kto z Państwa przyjeżdża, a zamówił kielich, jest na liście, najpierw ci to dali przedpłatę. I do 21 w sobotę my dajemy wedle przedpłaty. Kto przyjeżdża, dzieci bierze te krzyże. Żeby nie blokować niedzieli, no więc my je musimy wpuścić w obieg w sobotę. Więc po 21 w sobotę ci z Państwa, co są na liście, a nie zapłacili, mogą sobie zapłacić i wziąć. Mają pierwszeństwo. Ci, co się nie zapisali, ani nie dali zaliczki, mogą sobie też nabyć krzyż, ale każdy z nich jest droższy 500 zł.
No bo stańcie na moim miejscu, ryzykujcie inwestycje, a jeszcze muszę fair wobec tych, którzy zapłacili. Więc do 21 w sobotę odbieramy sobie krzyżyki. Nie ma ani połowy z tego, coście dzieci zamówili. Drugie 200 powinno dojść w miesiącu początek lipca i początek sierpnia. Że powinniśmy obsłużyć większość zamawiających. Dzieło Krzyży Przymierza jest otwarte aż do wyczerpania chętnych. Czyli na krwi najdroższe będę uroczyście poświęcał i wręczał. Jak byłeś tutaj na tym wydarzeniu, będę wręczał na Boga Ojca, po kolei, na wieczernikach. Nie da się tego szybciej uczynić, bo bym musiał to dzieło zacząć 2 lata wcześniej, no i mieć w rezerwie ponad 500 000 złotych, żeby to uruchomić. Dzięki waszej ofiarności, dzieci, dzieło idzie. Wczoraj wykonawca przyznał się, nie wierzył mi, że to się księdzu uda i to jeszcze w takiej ilości. Dzieci, wszystko jest ryzykiem. Wykonujemy, dzieci, legitymację. Już firma wykonała 250. Cały czas przychodzą listy. My jeszcze wykrotu nie otwarli jednej partii od pani Agnieszki Kopert. Dziś nadążymy ze wszystkim. Ci, co z Państwa przyjadą jutro i w sobotę czy dziś, wszyscy będziecie mieli legitymacje zrobione, bo moje panie są tu bardzo, dzieci, sprytne. I ci z Państwa, co przyślą zdjęcia, dowiozą, wszystko będzie, dzieci, zrobione. Muszę odblokować cały system na niedzielę, bo dzieci, modlę się do dusz czyśćcowych o cud, żeby nie padało. A zapowiadają udry. Więc dzieci, proszę, pewne trudy dzieci muszą być. Skoro my tak na Synaju zmarzli i konali i pościli całe 33 godziny, to dzieci to nie jest to tak, że... Ale przy ogromnym tłumie może dojść do napięć i nerwów. Więc wszystko już studzę od początku, żeby wtedy nikt mi nie mówił, że w niedzielę nie jest obsłużony. A i tak nie jest w stanie biuro. Jedna pani musi tylko wydawać legitymację i przyjmować zdjęcia. A gdzie inne działy?
Więc pustelnia daje z siebie 300%, ale nie żądajcie 301, bo będzie wojna. Wy nie wytrzymacie i my. Mamy się modlić, bo zadanie tych dni jest zadośćuczynienie Panu Bogu za odrzucenie 10 przykazań. Robimy to spokojnie. Tyle wyjaśnień. Ja się cieszę, że już tyle legitymacji, że jeden komunikat, przecież mnie co chwilę teraz nie ma, a to bardzo działa sprawnie. Przy rozprowadzaniu do spań w sobotę bądźcie cierpliwi, bo jak przyjdzie 300 ludzi, to my tego w godzinę nie rozprowadzimy, bo dzieci tych wszystkich newsów i tego 3 tygodnie są prane wszystkie koce, wszystkie, bez przerwy wszystko dzieci przygotowywane. To są nieprawdopodobne. Dzisiaj cały dzień jest gotowany tylko bigos. Zamówiłem 1,5 tony wędlin, mięs i tak dalej. Jak chcecie bigos, to 50 kilo boczku takiego, 50 kilo mięsa takiego, rozumiecie? To oczywiście nie na 2 deko, tylko dzisiaj przyjechało jedno auto dostawcze, jutro przyjeżdża drugie. Mamy chłodnie, ale to się nie da dla paru tysięcy ludzi dać jedzenie w pół godziny. Obsłużymy. Wszystko pójdzie dobrze. Tylko trzeba dużo cierpliwości i wyrozumienia. Panie pracujące w kuchni, one ostatnie opuszczą namioty i kuchnię. Wszyscy zjemy, rozumiecie? Wszyscy zjemy. Przede mną podpisanie dzisiaj 800 legitymacji, bo już 8 pisałem. Przynajmniej 3 miesiące chcę zrobić agendy liturgicznej, bo jak dzieci pracuję codziennie do 12. Bo dać do kolejnej redakcji, zrobienie kalendarza liturgicznego jest ogromnym wysiłkiem intelektualnym. Wielu ludzi przy mnie. Dzieci, wszystko idzie. Dzisiaj na pustelni pracuje 7 sekcji technicznych. 7 sekcji technicznych. Jeszcze nie zaczęliśmy rozkładać namiotów. Ogromny, duży magazyn na rzeczy do kościoła ocalenia jest gotowy. Światła oświecone, łóżka. Mamy gdzie spać. Wszystkich dzieci przyjmiemy. Proszę o uśmiech na twarzy i Bogu dziękować, że nam Pan Bóg pobłogosławił, że mamy taką bazę. Ostatnia prośba.
Jak się ktoś myje ząbki, to puść wodę, zamocz i zakręć. Żebyśmy dzieci. Choć wody jest na tyle, bo takie udry, tyle było deszczu 2 dni temu, bo jak mi przepływa woda w jeziorku, to mamy tam wszędzie nadwyżkę. Ale jak zacznie kilkaset ludzi używać nagle, no to ja nie mam jezior wody, więc sygnalizuję popatrzeć za sobą, jak spuścisz wodę w ubikacji, czy spłuczka czasami nie blokuje, trzeba guziczek nacisnąć, rozumiecie, zakręcać kurek, bo tego dnia zawsze najwięcej gaf popełniamy, no a później to jest konsekwencja dla wszystkich. Górny parking wyszczyżony, wszystkie samochody przyjeżdżające, wjeżdżamy na trawiasty parking. Nie blokować tu u góry, bo tu ma być miejsce na autobusy, jak wjeżdżają, więc proszę, żeby, bo każdy se koło bramy chce stanąć, ale gdzie ja wpuszczę autobusy? Wszystkie będę dawał mandaty, rozumiecie? Będę mówił, ten auto ma mandat, mamy parę hektarów pola, zielonego parkingu, po prostu wyjeżdżamy na zielony parking. Nie uczynimy drożności, żadnych dróg nie blokować, szczególnie tu za śmietnikiem. Stanie tam autem, a jak będzie pożar, jak wiedzie straż? Wszystko będę ja winny, że nie dopilnuję. Jak ja nie mogę dopilnować, jak ty jesteś matołkiem. Dobrze wiesz, że przejścia nie blokujemy, a ty masz taki kufer szeroki, że ci ścisną półkule twoje, no i masz błonę porodową na swoim umyśle. Ty nigdy nic nie urodzisz. Tyle dzieci uwag technicznych. Paniom obsługujący umiejcie podziękować, pochwalić. Utrzymajcie mi moich ludzi przy nadziei. Bo jeśli pyskujesz i krytykujesz, to dziecko diabeł cię tu przysłał. Przyjedź do kuchni, popracuj. Idź do brygady pana Grzesia, popracuj. A ja ci wtedy powiem, co myślę o twojej pracy. Założymy się, że się obrazicie na mnie i stąd pójdziecie? A wy tak se wolno rzucacie hasła. Bo więc przypominam, niegrzecznie jest, jak się komuś już przy starcie nie widzi. Bóg zapłać moim paniom za piękne śpiewy, wam za modlitwę. Idziemy, dzieci, do pracy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pani Filomenka, weźmie mi te dwie teczki, żeby były na górę. <clears throat> Prosimy o piękną pieśń na koniec.